Szczęść Boże. Witam serdecznie. Tutaj się śmieję, ponieważ bracia mi mówili, że jestem miłośnikiem karty miejskiej. W sumie jestem pasjonatą Pisma Świętego, mógłbym powiedzieć tak o sobie. Pasjonatą, bo nic więcej. I nie bójcie się, bo nie będziemy jakoś tutaj, postaram się was nie zanudzać tymi kontekstami historycznymi i taką aplikacją egzystencjalną, to znaczy przeniesieniem do życia tylko i wyłącznie, ponieważ w trakcie pewne rzeczy mi się zrodziły, a w sumie takie też przepowiadanie z powiewu Ducha Świętego jest bardzo dobre i tutaj jak tak właśnie słuchaliśmy i tego, co było na scenie przed chwilą odnośnie chociażby tematu, to warto też jakby to wyjaśnić i pójść później troszkę do, do tego, co będzie na naszych konferencjach. One będą w dwugłosie. To jest to ten pierwszy głos, to znaczy ja, natomiast drugi głos nie chciał tutaj dzisiaj się pojawić, ale będzie za jakiś czas, to będzie brat Łukasz Woźniak. I tak to będzie się dzieliło, że ja będę się skupiał na proroku Jonaszu, natomiast brat Łukasz będzie się skupiał na czymś innym. Ale żeby to zobaczyć, czy usłyszeć jeszcze bardziej, to, to trzeba najpierw do tego dojść, to znaczy to będzie jutro. A więc poszukiwany, poszukiwana, czy poszukujący. To jest takie ciekawe, ponieważ mylne by było, jeżeli byśmy myśleli, że rzeczywiście cała Golgota Młodych skupia się na księdze proroka Jonasza. Ponieważ prorok Jonasz jest pewnym takim tłem, który w sposób biblijny, ponieważ jest to jedna z ksiąg Pisma Świętego, ukazuje nam pewne paradoksy. Ponieważ ta Golgota Młodych, o tym takim ciekawym temacie poszukujący, jest właśnie wyłamaniem się ze schematów i tym, że jest właśnie ta księga proroka Jonasza. I dlatego w pewnym sensie takie zagajenie, jakby to młodzi dzisiaj powiedzieli, właśnie dlaczego została napisana ta księga, czym jest ta księga, ponieważ nie będziemy o tym mówili jutro, ponieważ prorok Jonasz jest jednym z dwunastu proroków mniejszych, którzy znajdują się w Piśmie Świętym. I są mniejsi nie dlatego, że byli niskiego wzrostu, bo bracia mniejsi kapucyni również niektórzy są wysocy, ani nie dlatego, że tekst jest mniej znaczący niż na przykład prorocy więksi jak Jeremiasz, Izajasz, Ezechiel, tylko dlatego, że treść sama w sobie jest krótka. I prorok Jonasz to jest najkrótsza księga w Piśmie Świętym, dlatego też ją bierzemy na tapetę w tych dniach. Tylko chyba czterdzieści osiem wersetów. I żeby było ciekawie, księga proroka Jonasza, gdzie głównym bohaterem nie jest Jonasz. Zaczyna się od słów Boga skierowanych do Jonasza i kończy się ta księga na pytaniu, które stawia również Bóg. Czyli Bóg jest głównym bohaterem tej księgi, podobnie jak Bóg i spotkanie z Nim jest głównym bohaterem naszego spotkania tutaj na Golgocie Młodych. Nie poznanie księgi proroka Jonasza dla samej siebie. I tutaj właśnie dochodzimy do tego punktu egzystencjalnego, ponieważ Słowo Boże jako słowo pełne nadziei jest nam dane po to, abyśmy mogli je zaaplikować do naszego życia. To znaczy, abyśmy mogli odkryć w tej historii, która jest natchniona, jest Słowem Bożym, abyśmy mogli odnaleźć naszą historię. Ponieważ cała, całe Pismo Święte, Biblia, to jest długa historia zbawienia, gdzie tym punktem kulminacyjnym jest wcielenie naszego Pana Jezusa Chrystusa, którego również mamy tutaj w centrum, w krzyżu San Damiano. I wszystko prowadzi do Niego i od Niego się rozchodzi. To jest historia zbawienia, a nasza historia osobista jest częścią tej historii zbawienia, ponieważ ona się jeszcze nie skończyła. Biblia ukazuje nam to, co Bóg chciał nam powiedzieć o sobie, ale również i o nas. Jest to całkowite objawienie, tylko że ono nieustannie się dokonuje, ponieważ jak mówi list, autor listu do Hebrajczyków w rozdziale czwartym, wers, wersecie dwunastym, żywe jest Słowo Boże i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. I to, że ono jest żywe i skuteczne, to jest tak jak to jeszcze starej daty, jak były komputery i był program antywirus, który był oryginalny, to jak było połączone, połączony komputer z internetem, to kiedy się otwierało komputer, była aktualizacja, prawda? Podobnie dzisiaj w różnych programach mamy aktualizację. I to, że żywe jest Słowo Boże i skuteczne, to kiedy do niego podchodzimy z wiarą, to kiedy otwieramy tą księgę historii zbawienia ludzi prawdziwych bądź wymyślonych, ale z natchnienia Bożego, to jeżeli do tego podchodzimy rzeczywiście z wiarą, wierzymy, że to jest Słowo Boga, to ono się aktualizuje i aplikuje do naszego życia. I właśnie tutaj możemy się odnaleźć i myślę, że bardzo łatwo będzie odnaleźć się w księdze proroka Jonasza, w różnych postaciach, które tam są, a przede wszystkim w proroku Jonaszu, ponieważ Jonasz to jest właśnie paradoks.
Słowo prorok to nie jest wróżbita, ktoś, kto przepowiada przyszłość, coś magicznego. Prorok w Piśmie Świętym to jest ten, który widział rzeczywistość troszkę głębiej, ponieważ z dopustu Bożego otrzymywał pewne dary, a jednocześnie pewne wskazania do wypełnienia. I taką charakterystyką proroka w Piśmie Świętym to jest to, że on jest posłuszny. Wbrew sobie, ale zawsze posłuszny. Natomiast prorok Jonasz wykazuje podczas narracji księgi, którą będziemy zgłębiali, nic poza nieposłuszeństwem. On był całkowicie nieposłuszny. Bóg mówi, idź tam, on poszedł w drugą stronę. Zawsze naprzeciw Bogu. Do pewnego momentu, później taka gra pozorów, ale do tego też dojdziemy. Dlatego to jest pewien paradoks prorok Jonasz, ponieważ jest nazwany prorokiem, ponieważ do niego zostało skierowane Słowo Boże, a on nie reaguje jak prorok. Jest takim człowiekiem, który cały czas ucieka. Tylko że ta jego ucieczka od Pana Boga no być nie może, ponieważ jakby powiedział święty Paweł w liście do Rzymian, któż, któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Uciś, uciśnienie, miecz, nagość, śmierć, rzeczy widzialne, niewidzialne, nic. Ja zawsze myślałem, że my sami możemy się odłączyć od miłości Chrystusowej, ale nie możemy. Możemy żyć tak, jakby Boga nie było. Możemy żyć nie odczuwając Go, co nie jest jednoznaczne z tym, że On jest nieustannie obecny w naszym życiu, ponieważ, jak to dalej mówi święty Paweł, On nieustannie wlewa się w nasze serce Jego miłość za sprawą Ducha Świętego. I to, że my często uciekamy, podobnie jak prorok Jonasz, nie oznacza, że możemy uciec od Pana Boga, bo jak mówi Psalm sto trzydziesty dziewiąty, nie ma takiego miejsca, gdzie by Bóg nie istniał. Psalmista mówi, jeżeli zejdę do Szeolu, tam jesteś. Pójdę w niebiosa, to jest przecież twoje mieszkanie. Nie ma takiego miejsca, gdzie by Boga nie było. To znaczy nie ma takiego miejsca w naszej historii, może w tym etapie naszego życia, w którym teraz jesteśmy, gdzie by nie było Pana Boga. To, że my Go nie odczuwamy, nie czujemy jak perfumów, to znaczy, że to nie znaczy, że Go nie ma, ponieważ On jest nieustannie i gdzie? Przede wszystkim w nas. W naszym życiu, ale jest w nas. I to spotkanie na Golgocie Młodych, które jest spotkaniem z Bogiem, może nas poprowadzić poprzez różne ucieczki i próby powrotu do Boga, poprzez różne wymiary, w których Bóg do nas przemawia, to może spotkamy się z Nim w nas samych, w naszej historii. Ponieważ podchodząc z wiarą do tych treści, a przede wszystkim do Słowa Bożego, które również dzisiaj będzie nam dane tutaj po, po adoracji, każdy otrzyma zwój Pisma Świętego, to znaczy zwój Księgi proroka Jonasza.
Ponieważ jest to słowo, które Bóg w tym momencie kieruje do nas. I to jest kontekstualizacja, to znaczy to uaktualnienie tego, co się dzieje, proroctwa Boga, które nam daje. W tym momencie, tu i teraz. Słowo, które kiedyś skierował do proroka Jonasza, dzisiaj jest aktualizowane i skierowane do każdego z nas, abyśmy my mogli odkryć Boga, każdy w sposób osobisty, oryginalny, jedyny w swoim rodzaju, abyśmy mogli Go odkryć w naszym życiu. A tutaj jeszcze trzeba dodać, że właśnie Słowo Boże to nie jest to tylko Słowo Boże, które jest spisane, które mamy w Biblii. To jest ten jeden wymiar, ten podstawowy, który znamy. Natomiast sam termin, który się tłumaczy jako słowo, dawar hebrajskie czy logos greckie, ma w sobie dużo więcej znaczeń, które w sposób jeszcze głębszy ukazują nam to, jak Bóg do nas przemawia. Ponieważ to słowo możemy tłumaczyć jako właśnie słowo spisane, dawar, ale to jest również wydarzenie, to jest myśl, to jest spotkanie. To jest właśnie to wszystko, poprzez co Bóg stara się do nas mówić w tym momencie i w tych dniach. Poprzez to wydarzenie, poprzez osoby, które spotkamy, poprzez to, czym On nas natchnie, nie tylko na tych spotkaniach naszych liturgicznych, czy na których rozważamy Jego Słowo, ale kiedy Ono w nas pracuje. Także jest to bardzo szerokie, tylko trzeba uzbroić się w cierpliwość i wyciszyć troszkę nasze serce, aby rzeczywiście móc usłyszeć Boga, który przemawia w tych różnych aspektach. To jest skierowane do nas. Za chwilę, w sposób taki też bardzo widzialny, teraz jest słyszalny, za chwilę będzie widzialny, który wzrok, pierwszy zmysł, poprzez które właśnie świat wchodzi do nas, będziemy mogli zobaczyć Słowo, które się wcieliło, Jezusa Chrystusa, który jest obecny pośród nas w Najświętszym Sakramencie. I to jest również to przełamanie schematu, ponieważ spoglądając na białą hostię oczyma wiary, trzeba dojrzeć, to znaczy można dojrzeć Jezusa Chrystusa, żywego i prawdziwego Boga, który jest obecny pośród nas. To są te paradoksy. Już nie będę przedłużał i wchodził w paradoksy historyczne Księgi proroka Jonasza. Może one się przewiną podczas tych naszych konferencji.
Dajmy teraz przestrzeń, aby On poprzez właśnie spotkanie z nami i teraz już twarzą w twarz, ponieważ to ciało mistyczne, to ciało mistyczne, którym my jesteśmy Kościół, ale to ciało Chrystusa, który jest żywy, żywy i obecny pośród nas w swoim ciele, to jest również Jego twarz, która spogląda na nas. A więc adoracja może być spotkaniem, spojrzeniem oko w oko z Bogiem. Spotkanie, w którym On zawsze spogląda z miłością i próbuje uczyć nas tej miłości. I tutaj zdradzę tylko to, że, że właśnie rzeczywiście pierwszym i najważniejszym paradoksem treści tej narracji Księgi proroka Jonasza jest paradoks, który jest skandalem, jak to często mawiał papież Franciszek, a mianowicie miłosierdzie Boże. Miłosierdzie Boże, które w tamtym okresie historycznym i także i dzisiaj, a przede wszystkim dla mnie osobiście w moim życiu, często jest skandalem do tego stopnia, że my zamykamy nasze serce na przyjęcie tej największej miłości, miłosiernej Boga, którą próbuje nam nieustannie dawać. Nie tylko przez sakrament pokuty i pojednania, ale również. Ale to, czym nas nieustannie dotyka. Dlatego odwagi do słuchania, do bycia, do przebywania, a w tym momencie, dosłownie za chwilę, do tego spojrzenia, do spotkania się twarzą w twarz z naszym Panem. Amen.